<laughs> Jest wystarczająco dramatyczna. Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku znowu sobie pogramy w Slendera. To nasze trzecie podejście. Możecie się pewnie spytać, czemu kurczę jestem tak odwalony na jakiś żyli papą. Otóż tak, nie wiem, z 5-6 godzin temu pisałem próbną maturę z polskiego, więc no teraz wróciłem szybko do domku, wiecie. Skończyłem o godzinie 12, teraz jestem w domku, no i nagrywamy Slendera. Ale tyle o mnie, przecież tu jest ktoś ważniejszy ode mnie, ciekawszy, mianowicie Slender. Nie mam pojęcia, gdzie my w ogóle jesteśmy. Widzę, że bateria nam spadła, spoko, to może po to jest. W ostatnim odcinku rozwaliliśmy naszego łysego albinosa, kurczę, z kartek. Fuck! Było easy, easy, easy. Dom. No, oczywiście w dzisiejszym odcinku to powtórzymy. Widzę, tam jest kurde dom. Ej, ja przecież potrafię biegać. Zapomniałem całkowicie o tym. Jest tu coś ciekawego? Ja się boję, że tutaj nagle zaraz... <gasps> Nie mam latarki! Oj, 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 niedobrze. 5! List piąty. Nice. Where czwarty. <laughs> Mogę tu wejść? Nie mogę, dobra. Idziemy za ścieżką. Jaki zarąbisty krajobraz, jakby był, kurczę, na jakiś, kurczę... Mi się ten krajobraz kojarzy z trzema koronami. Nie z tym marketem, tylko z normalnymi trzema koronami. Co to kurde jest? Słońce. No bez kitu, podobno straszny krajobraz. Tutaj tylko musi płynąć rzeczka. Musi góral, kurczę. <laughs> Siema byczku, gdzie podwieźć, co nie? <laughs> A ja tam nie chcę wchodzić. Piąteczka. Szósteczka. Znowu. Czemu cały czas są listy od Megan? Siema, jest tam ktoś? Kolejny, kurczę, Missing Kid. To chyba cały czas jest ten sam. I teraz to ogarnąłem. W pierwszym odcinku mieliśmy przecież plakaty Missing Kid, a później w domu był jakiś kid. Tylko kurczę, nie missing, tylko zmutowany. Ej, ja tu nie wchodzę tam, nie ma takiej opcji. Idę gdzieś indziej. Tam jest kolejny domek. Ej, tam chyba nawet nie powinniśmy wchodzić. Nie wiem, tam jest za ciemno, żebyśmy tam musieli wchodzić. Nie, tu nic nie ma, trzeba wejść do tego tunelu. Shit. Mam wielki fan na tą grę, naprawdę. Pierwszy odcinek mi się bardzo, bardzo podobał. Jeszcze fajnie go się montowało. No drugi odcinek to wiecie, no... Te zbieranie kartek robiło się trochę nużące, ale cały czas jest dobrze, dobrze. Zobaczymy, co będzie teraz. Jeżeli cały czas będzie ten format, że my gdzieś będziemy chodzić, on będzie się na nas gapił, to to naprawdę jest przewykurwabiste.
Naprawdę, bardzo mi się to podoba. W ogóle, gdzie jest antena? To jest dobre pytanie. Nie widzę tu jej nigdzie. Nie musimy przez to przechodzić. Tam na 100% coś będzie. Ja tam nie chcę iść. Nie ma tu jakiejś latarki czy cokolwiek. Chodzimy. Będzie jumpscare na 100%. O! Mam latarkę! O, dobrze! To czekaj, a jak wezmę tutaj, to ją... Okej, ale się przestraszyłem. Ah, to dobrze. Ej, tam już jest widać koniec. Co jest grane? Tak nie powinno być. I tu na pewno mam wchodzić? W The Dying Light'cie też były takie miejsca wyjścia właśnie, że pod górą, jakby takie dziwne schrony. W takich miejscach przemieńce były. Mam nadzieję, że tutaj żadnego przemieńca nie będzie. Hello? Tutaj pewno będą jakieś drzwi. Nic tu nie ma. Okej, spoko. Może nawet i lepiej. Nic tu nie ma. Jednak są drzwi. Okej, okej. Ja się tu rozglądam, nie chcę, żeby coś mi nagle wyskoczyło na ryj. A tutaj na pewno nam coś wyskoczy na ryj. No po prostu jestem tego w 100% No mówiłem, że tu będzie coś takiego. Nic tu nie widać. Teren czysty! Dobra, idziemy ze strzałkami. Mamy iść do góry. Jak mamy, kurde, iść do góry, jak nie potrafię skakać? Tam coś jest dziwnego. Agregat! Pierdziele. Ja! Czemu się drzwi otwierają same? O pierdziele. Jak coś tu było, to teraz już wiesz, że tu jesteśmy. I tam też coś jest. Aha, a dobra, już myślałem, że tu nie mogę wchodzić. Dobra, muszę coś znaleźć, ale co? Czego tu brakuje? Wszystko jest. Aha, nie ma energii, spoko, tu co ten agregacik nie wystarcza. Słaby panie. To jest Slender, te schody tutaj są pewnie tylko tak dla ozdoby.
A to się głupi chuj zdziwi.
Czemu to się otworzyło? Ja widziałem, ja muszę się przyznać z ręką na sercu, co to kurde jest, że widziałem grafiki na Steamie tego Slendera i w takiej lokalizacji był jakiś dzieciak. I to jest, kurczę, dla mnie super, super, super dziwne. Żeby jakiś dzieciak, może zmutowany, może nie, ale jakiś dzieciak był w takim miejscu.
Całkiem sam, w całkowitej ciemności. No kurczę, on powinien trafić do choroszczy. To jest ślepy zaułek? Nie. Ej, dobrze, dobrze, dobrze. Ja, ale depresyjne miejsce. Znaczy takie, wiecie, jak się ma te fobie, te takie... Jak ktoś nie lubi zamkniętych miejsc, nie pamiętam, jak się ta fobia nazywała, ale... Oj, oj, oj. Dobra, tutaj Ej, mogę tu wchodzić jednak. Ej, to jednak schody mogły nie być tak dla ozdoby. Ej, tam coś jest. No, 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 no. Co jest grane? Chodzimy tam, gdzie jest no. Jak to się zaraz otworzy... Nie, dobra, uff. Nie jest aż tak źle. Tam jest agregat. Dobra, trzeba tam wejść jakoś. Tu zaraz coś wyskoczy. Czy ja coś tu mogę wziąć? Nie. Ale to było ciekawe, jakbym miał wiertło. To by była moja broń. Nic tu nie ma. Dobra. Aha. Muszę znaleźć 5 agregatów. Spoko. No, aktualnie 4. Ja pierdzielę. Te dziwne dźwięki. Ale ja tu na stówę nie jestem sam. Na 100%. A to wyglądają teraz jak jakieś kurcze backroomsy. A już przestałem. <gasps> Czy jednak to naprawdę nie była ozdoba? Ja pierdzielę! Co jest, kurde? O kurde! Aaaa! Uciekaj, Stefan! Wiedziałem! Wiedziałem! Kojarzyłem! Wiedziałem! Dobra. Ej, nie, ja bardzo nie lubię, jak ktoś mnie w grach goni. On tu idzie, ja to wiem. Shit! Co to kurde jest za dziwne dźwięki? Ja się boję. Shit, straciłem orientację. W tą stronę mamy iść. Idziemy w tą stronę. Okej, easy, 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 easy. Ślepy zaułek? Nie, tu nie ma chyba ślepych zaułków, to dobrze. Bo mały gnojek nas nie wyhaczy. Spadamy. Dziwna muzyczka. Nie podoba mnie się to. Kurde. Wiedziałem, wiedziałem. A to co to? To wygląda jak agregat, ale w arku. To nie to. On gdzieś tu jest, ja go czuję, ja wiem, ja wszystko. Pierdzielę. Jeszcze te dźwięki są tak źle zrobione, że kurczę, cały czas myślę, że on jest za mną. Nie, to działają jak takie kartki? Te agregaty są jak takie kartki chyba. Na początku jest chill, chill, a dopiero później jest słabo. Tupę. Czy ja już tu byłem? I on był tam. Nie, nie idziemy tam. Tam może coś będzie ciekawego. Nie, przy tym z tamtej strony, bo tak, na stówę przy tym z tamtej strony, bo agregat miałem po lewej stronie. Czyli dobrze idziemy.
Nie lubię takich gier, jak ja muszę przed czymś uciekać. Dobra. I ja tutaj jest takich dziwnych pokoi. To niedobrze. A ja znalazłem dopiero pierwszy agregat. Na 6 w sumie. Czyli zostały mi 4. Ej, nie ma go tu nigdzie. Gdzie on jest? Nie, moim zdaniem ten kit się po prostu tak pojawił, po prostu się pojawił. On nas nie goni, na 100% nas nie goni. On nas nie może gonić, po prostu no nie. A już miało, kurde, być dobrze. Już był ranek, już było ranek, już było światło, weszliśmy do jakiegoś ciemnego miejsca i tyle, to by było na tyle. Fajna jest ta muzyczka, bo nie będę musiał jej dokładać później, wiecie, w montażu. <laughs> Jest wystarczająco dramatyczna. Aaaa! Co się stanęło się? Uciekł. Ja pierdzielę! Czemu on uciekł? Ej, wracaj! Nie, nie, nie. Gdzie on jest? <laughs> Ale się wydarłem. O! Dawno się tak nie przestraszyłem. Uciekł. Nie wiem, mamy jakieś życie czy coś w tym stylu? Nie wiem, nie wiem. Ale się przestraszyłem. O! Dobra. Czyli on nas szuka. On nas szuka. Ale teraz to już takie średnie. On miał mi coś zrobić. <laughs> Nic mi nie zrobił. Ej, dobra. Przybliżanie kamery i to fajne to jest. Ale kurde, to było straszne. Nie mogłem nic zrobić. On chyba jest dla nas za szybki. Może już stamtąd poszedł. Gdzie ten rąbany agregat? Tam jest. Super. <gasps> Nie lubi światła. Sio. Dobra. Mamy go. Spadamy. Dobra, easy. W tą stronę. Weźmy go na umysł. Teraz w tą stronę. Teraz tutaj robimy żyly papą. Nie goni nas. <clears throat> Przynajmniej jest daleko.
Jest. Sio! Dzień! A jakoś się, kurczę, zatrzymuje na długo. Sio! To nie jest on, to jest bardziej to! Kurna! Ślepy zaułek? Nie! Gdzie są te agregaty rąbane? Jest! Ha, ha, ha! Nice. Tutaj był kolejny? Tak blisko? A! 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 Okej. O, w dupę. W dupę! Slender! Czekaj! Ej, to nie jest takie proste. Co? Mamy kilka rzeczy, rozumiem. Slender! Dobra. Uff. Rąbany missing kidy. Dalej tam jest? Tu może być więcej agregatów. Dobra, nic tu nie ma. Kroki, nasłuchujemy. Jest git. Dobra. Czy mi się zdaje, czy teraz doszedł jeszcze tutaj Slender, przez to, że włączyliśmy jeden agregat, ten trzeci. Jest! Uciekaj! Nie! Nie! A shit, tutaj jest włączony już agregat. Gdzie ty jesteś? Sio! Eee! Shit, zmęczyliśmy się. Dobra. Fleszujemy go. Uciekamy! Shit, shit, shit. Idzie tu dół. A jestem, kurczę, teraz. Sio! Co jest grane? Przed chwilą, Stefan, mogłeś biec normalnie. Tam coś jest. Nie, tam byłem też. Rąban. Kurde! No zrespił się nam za plecami, co miałem. Jeszcze raz. Shit. Cyk. Szybko, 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 szybko. Biegnij, Stefan! Bo to ci Bozia dała nóżki, żeby biec! Okej. Straszne dźwięki. Zmutowany Kidos, on na stówę gdzieś tu będzie. Jest! Ślepego! Co to kurde jest? Spadamy.
Easy. Takie kidosy to się zjada na śniadania. Prawda, Stefan? No jak? Uff, jak biegniemy. Stefan dostał boosta za, kurczę, gnębienie dzieci. Ej, to może lepiej, żeby on cały czas był, kurczę, u nas na ogonie, co? Na widoku. Jest dobry plan. To jest bezsprzecznie dobry plan. Ale gdzie on jest? Aaaa! Ja pierdzielę! Nie, to nie było fajne. O ja pierdzielę. Aaaa! O ja pierdzielę. Prawie ostatni. Rąbany. Dobra, straciłem orientację. Już odzyskałem orientację. Tam! Tam, gdzie ucieka Kid. Ostatni! Ostatni! Proszę państwa, szanowne państwo. Shit. Pierdzielę. Teraz. No tam jest akurat agregat! Nie ma go! Jest! Jest! Czekaj! Shit. Oślepej! Tak! Tak! Oślepej dalej, Stefan! Tak! Tak! <laughs> Tak jest! Oh yeah! Oh yeah! Ach!
Nice. Nice. Nigdy więcej. 50 minut, 55 minut, prawie godzina. To nie koniec. Muzyczka straszna cały czas gra. Ach. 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 Nice. Nice. Uff. Tak. Moje gardło. Bateria jest prawie rozładowana. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Tak jest.